Cześć, cześć! Witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiejszy odcinek to jest ostatni odcinek z serii dotyczącej całej paczki szczęśliwych linii, czyli 100 zdrapek. Dzisiaj drapiemy ostatnią dwudziestkę, czyli od numerku 81 po numerek 100. Więc drapiemy ostatnią szansę na jakąś wygraną oraz zrobimy sobie krótkie podsumowanie tego, jakie zdrapki pod jakim numerem wygrywały i jaka była ta wygrana. Zdrapałam nieco więcej symboli, żeby nam szybciej poszło. Zostało mi w każdej zdrapce do zdrapania 7 symboli i możemy zaczynać. Zacznijmy od tej zdrapki. Kolejny mamy słonia. No widzę już, że tego słonika nie mamy. Dalej jest gwiazda. Gwiazdę mamy. I tutaj. Kolejny jest klucz. Klucz mamy tu. Winogrono też jest. Wiśnie. Wiśni nie widzę. Trefl był tu. No i ostatnie to jest serce. I serduszko mamy dwa razy na dole, natomiast nic nam nie dało. Kontrolne różne. Lecimy dalej. Następna to jest numerek 82. Szukamy biedronki. Jedna biedronka. Dalej mamy arbuz. Arbuz mamy tu i tu. Następnie jest klucz. Kluczyk mamy tu i tu. Księżyc. Księżyc tutaj. Śliwka. Też jest jedna. O, dobra, jest na górze jeszcze jedna. Dalej mamy garnek. Garnek jest tu i tu. I ostatni to będzie dzwon. No, dzwonków nie mamy, czyli ta też jest pusta. No słabo, słabo, ale to nie jest akurat nowość dla mnie, <laughs> bo to jest 82. zdrapka, którą zdrapałam. Dobra, dalej mamy numerek 83 i szukamy tutaj serduszka. Mamy jedno serce.
Dalej jest pomarańcza. Pomarańcze są w ilości 3 sztuk. Dalej jest klucz. Kluczyk 1. Banan. Też 1. Gruszka. Gruszkę mamy. Tu. Następne są wiśnie. I ostatnie to będzie pik. No i niestety to nie jest nowość, to też jest zdrapka pusta. Szukamy dalej. Numerek 84. Zobaczmy. Mamy klucz. Kluczyk jest. Dalej truskawka. Tu na górze, tutaj i to wszystko. Gruszka. Gruszki nie ma. Banan. 1. Pomarańcza. 1. Serce. Serca nie mamy. I ostatnie to jest jabłko. No i też nie tworzy nam się żadna tutaj linia. Chociaż <laughs> literki są win, no ale żadnego winu nie mamy. Dobra, sprawdzamy dalej. Numerek 85. Kwiatek. Kwiatek jest. Księżyc. Tu, tutaj i tutaj. Następnie mamy słońce. Korona. Korona jest jedna. Garnek. Garnek też mamy jeden. Winogrono jest też jedno. No i ostatnie mamy słonia i też nie tworzy nam się żadna linia. Czyli już piąta zdrapka jest pusta. Sprawdzamy numerek 86. Mamy ananas, ale ananasów tu nie widzę. Dalej jest dzwon. Dzwonów też nie widzę. Dalej mamy złoto. No złoto jest jedno. Następnie jest śliwa. Śliwkę mamy.
Kolejny jest słoń. Następny jest banan. I jako ostatnie mamy podkowę. Podkowy nie mamy. No i szósta zdrapka jest pusta. Sprawdzamy numerek 87. Mamy sakwę. Sakwa jest jedna. Dalej jest korona. Korona też jedna. O, tu jeszcze była sakwa. Dalej mamy winogrono. Też na górze. Tu. Podkowa. Tu i tu. Wiśnie. W ostatnim. Krab. Tu. I ostatnie to jest diament. Diament, ale nie jest to nowość <laughs> dla nas znowuż. Siódma zdrapka jest pusta. Sprawdzamy teraz numerek 88. Widzicie, jak to jest z tymi zdrapkami. Dalej mamy pik. No to szukamy pik. Jest jeden. Wiśnie. Wiśnie są razy dwa. Garnek mamy tu jeden. Dalej jest gruszka. O, gruszka dopiero nam utworzyła linię w ósmej zdrapce. Dalej mamy cytrynę. Cytrynka też jest. Złoto jest. I ostatnie to jest korona. Korona dorzuca nam drugą linię. No fajnie, ciekawe co w tych liniach. 3 złote? No pewnie mamy 3 złote i 3 złote, czyli 6 złotych zwrotu. Kontrolne AAA. Wszystko się zgadza. Teraz drapuję i odkładamy do wygranych. Dalej mamy numerek 89. Biedronka. Jedna. Księżyc. Tu i tu. Arbuz. Tutaj i tutaj. Winogrono. Tu.
Dalej mamy cytrynę. Cytryna na górze. Następny jest pik. Tu i tu. I ostatnie to jest ananas. Nic nam nie dorzucają. Zdrapka pusta. No, mamy zamykającą dziesiątkę, czyli numerek 90. A mamy trefl. Oto jest tu i tu. Księżyc. Tutaj. Gruszka. Gruszki nie mamy. Biedronka. Jedna. Gwiazda. Na górze i tu. Przedostatnie to jest jabłko. I ostatnie to jest słoń. No i zdrapka też jest pusta. Smutna wiadomość. Dobra, zaczynamy kolejną dziesiątkę, ostatnią. I to jest numerek 91. A mamy pik. Pik jest. Banan. Bananów nie ma. Cytryna. Cytrynka jest. Serce. Serduszek nie ma. Krab. Krabik jest tu i tu. Dalej mamy biedronkę. I ostatnie to jest korona, która nic nam też nie dorzuca. Kontrolna różna. Sprawdzamy zdrapkę w numerze 92. Mamy kwiatek. Kwiatek jest. Biedronka. Biedronki nie ma. Śliwka. Jedna. Korona. Tu na górze. Arbuz. Jeden. Truskawka. Tutaj i tutaj. I ostatnie to jest trefl, który, zgadnijcie, też nam nic nie dorzuci, bo kontrolne są różne. Sprawdzamy numerek 93. No coś ten koniec tej paczki jest gorszy niż początek nawet, chociaż początek też nie był najlepszy. Szukamy serca.
Dalej mamy krab. Krabików nie ma. Sakwa. Diament. Nie ma. Słońce. Też nie ma. Dzwon. I ostatnie trefl. No, też puścioch. Numerek 94. Pik. Szybko sprawdzam. Pik, pik. O, kamerka się trzęsie, przepraszam. Stół jest niestabilny. Dalej jest słonik. Złoto. Złoto jest. Biedronka. Biedronki nie ma. Arbuz też nie. Diament. Diamenty też pusta. Dalej zostało nam 5. I na 15 sztuk tylko jedna wygrana. Dobra, sprawdzamy numerek 95. Mamy klucz. Diament. Gwiazda. Trefl. Brak. Pik. Banan. No słuchajcie. Gruszka. Gruszka też jest, ale nie tworzy nam żadnej linii. Kolejna pusta. Zostało nam 4. Numerek 96. Mamy podkowę. Ananas. Klucz. Złoto. O, tworzy nam linię. Śliwka. Już nie miałam nadziei na żadną linię, ale zdrapka się zlitowała pod koniec. Cytryna była. No i diament. Diamentów nie ma. Tutaj mamy, o, 6 złotych nawet w jednym. A. Tak jest, wszystko się zgadza. Druga trafiona zdrapka.
Dobrze. Następnie mamy numerek 97. Szukamy słońca. Słońca nie ma. Podkowa jest jedna. Banan brak. Jabłko. O, jabłko tworzy nam linię. No pod koniec coś zlitowało nad nami. Złoto. Tu i tu. Diament jest. I ostatni to jest klucz. Sprawdzamy, co tu mamy. Mamy 3 złote, D, D, a nie, A, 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 słuchajcie. No to gdzieś jeszcze jest ta linia. I tego nie zdrapałam. No to musimy sprawdzić, bo na 3 złote to jest D. No to sprawdźmy księżyc. Nie mieliśmy księżyca. Gruszki też nie ma i winogrona też nie ma. Trefl. No też nie ma. Czy coś upuściłam? No nie ma tego wszystkiego. Księżyc też nie. No dziwnie, że tu są kontrolne A, bo A są na szóstkę, a D jest na 3 złote. No, dziwna, dziwna sytuacja. Nie wiem, ja przynajmniej nie widzę tutaj księżyca. Nie było. Gruszki też nie było. Winogrona też nie. No i trefl też nie było. Dziwna sytuacja, dobra. Tak czy siak tutaj jest 3 złote. Sprawdzamy numerek 98. Mamy słonika. Tu i tu. Tęcza. Tu. Pomarańcza. Tu. Kości nie ma. Arbuz. Truskawka. Tu i tu. I ostatnie to jest podkowa.
No i też słuchajcie, wygrana zdrapka i znowu czegoś nie zdrapałam. Albo coś źle zrobiłam. Słuchajcie, no nie wiem, co tu się dzieje z tymi zdrapkami. Czy na przegraną może być mogą być jednakowo kontrolne. Sprawdzę serce, nie ma. Banan też nie było. Jabłka też tu nie widzę. Diament, no nie. Dzwon, no też nie ma. Dziwne sytuacje. Chyba że oślepłam pod koniec. Chyba jest jakiś błąd czy coś w tych zdrapkach, albo po prostu tak może być, że kontrolne są jednakowe. Dajcie znać w komentarzu, może zobaczycie tutaj coś, czego nie zdrapałam. A, no i siedzę ślepa i widzę linię i mówię, że czegoś nie zdrapałam. Po prostu nie widzę tej linii. Dobra, już po sprawie. 3 złote, ta linia była na początku zdrapana, a ja po prostu siedzę i udaję, że jej nie widzę. Dobra, never mind. No widzicie, na 3 złote jest D, a tutaj jest jednak to A. No więc się zastanawiam. Sprawdzę jeszcze po filmiku, ale nie wiem, nie widzę. Tak jak tu nie widziałam. Dobra, tutaj mamy zdrapkę o numerze 99. A, no i już zobaczcie, i już popatrzyłam i już widzę, gdzie jest mój błąd, bo tutaj też była linia. Nie wiem, dlaczego tych linii dzisiaj nie widzę. W każdym bądź razie już znaleziony ten błąd, błędu nie ma, jest, wszystko się zgadza, na A to jest 6 zł, wygrany na 3 zł to jest kontrolny D. Dobra, sprawdzamy dwie ostatnie. Numerek 99. Mamy kwiat. No już po prostu pod koniec tyle tych zdrapek przerobiłam, że już nic nie widzę. Dobra, tutaj mamy linię. Banan nam tworzy linię. No, o niej nie zapomnieć. Dalej mamy ananas. No słuchajcie, pod koniec coś nam ta paczka dorzuciła, bo na początku tak to nic nie było prawie. Teraz to troszkę, troszkę lepiej. Chociażby coś. Garnek. Złoto.
I słońce. Sprawdzamy. 3 złote. D, D, D. No i teraz to by się zgadzało. No dobra, sprawdzamy ostatnią zdrapkę z całej paczki. Czy coś nam jeszcze dorzuci ten numerek 100? Zobaczmy. Szukamy kwiatka. Kwiatek. Kwiatek. Krab. Krabik. Słoń. Słoników nie ma. Gwiazda. Jest gwiazda. Śliwka. Śliwka jest. Tęcza. No nie ma. Winogrono. No i ostatnia zdrapka nam nic nie dorzuca. Co za zaskoczenie. Dobra, słuchajcie kochani. Przepraszam Was za to zamieszanie. Już trochę oślepłam. Policzymy sobie, ile zdrapek z całej paczki 100 było wygrywających i jakie to były numerki. A mieliśmy numerek, tak żeby od początku zacząć. Numerek 4, numerek 6, numerek 7, numerek 10, 17, 19 i 20. Dalej mamy numerek 21, 23, dalej 30, 36, aż 44, 47, 53, 58, 59 i dalej mamy aż 67. Zobaczcie, jaka ładna cała zdrapana. 71, 74, 79, 88, 96, 97, 98 i 99. A jest to raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 zdrapek na 100 było wygranych. No nie jest to jakiś bardzo dobry wynik, z tym, że w większości zwrot to był 3 zł. Było też 6 zł w jednym, po 3, najwięcej tu w jednym wygrałam 15. Ta zdrapka dała mi najwięcej, czyli 36, wygrana tego czwartego stopnia.
No i 36 to było moją największą wygraną, bo tak to było po 15, czasami po 6, 9, ale najczęściej to są 3 zł. No więc nasz eksperyment dobiegł końca. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie tych odcinków, za to, że trzymaliście kciuki. Widzimy się w kolejnych i być może przygotuję dla Was jeszcze coś ciekawego. Pa!